Będę chciała przez każdy punkt z Wami przejść, żebyście zrobili taką relację z eventu, którą ludzie będą chcieli oglądać, którą będziecie mogli wykorzystać później i która finalnie może spowodować, że na Twoje konto przyjdą nowe osoby. Koło wideo, widzicie, jest coś takiego jak zdjęcie i filmowe. Klikamy filmowe. To ujęcie będzie z pomocą koleżanki albo kolegi obok. I trzeba dać swój telefon i poprosić, nagraj mnie, jak notuję. Będziesz moją modelką. Ty mnie poprosiłaś o nagranie telefonem. I teraz zobacz. Tryb filmowy, czyli rozmazany tył, a ty z przodu jesteś ostra. I bierzesz ten telefon koleżanki obok i nagrywasz. Najpierw notujesz. Notuj, notuj, wideo to ruch, musi być ruch. A teraz popatrz się na scenę, bo niby słuchasz kogoś. O właśnie, o właśnie. Widzicie to? Czyli na trybie filmowym cały czas jesteś ty ostra, a tył jest rozmazany. Ty notujesz, notujesz i na scenę. I masz ujęcie siebie, która się uczy. No właśnie. Tylko myk polega na tym, że to ty masz oddać swój telefon, żeby potem sobie nie przesyłać tymi airdropami, bo to nigdy się nie skończy.